Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli oglądasz to wideo, to znak, że zainteresowała Cię oferta zakupu Volvo przeze mnie wystawionego. E, nagrałem krótki film, żebyś zobaczył wideo, jak ten samochód wygląda w koło, jak prezentuje się wewnątrz, a prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. E, dlaczego powstaje wideo? Wideo powstaje dlatego, że ostatnie Volvo, które sprzedawałem, pojechało aż za Warszawę, czyli odległość około ponad pięćset kilometrów od, ode mnie. E, dlatego chcę, jeżeli myślisz nad zakupem tego samochodu, a masz kawał drogi, to chcę, żebyś zobaczył ten samochód w jak najlepszej, w jak najlepszych ujęciach, jak najwięcej, żebyś mógł zobaczyć i dlatego to wideo powstaje, żebym mógł Ci cokolwiek o tym samochodzie opowiedzieć. Ja jestem Darek, sprowadzam samochody głównie Volvo, głównie Volvo V sześćdziesiąt. Dlaczego? Dlatego, że jest to jeszcze prawdziwe Volvo, czyli pod maską pracuje tutaj dwulitrowy silnik, pięciocylindrowy, nie cztero, pięciocylindrowy. Jednostka produkowana, tak naprawdę jednostka napędowa produkowana od końcówki lat dziewięćdziesiątych, czy to Volvo S osiemdziesiąt, S sześćdziesiąt, później w początkach produkcji Volvo V sześćdziesiąt i S sześćdziesiąt drugiej generacji. Tutaj mamy V sześćdziesiąt z dwa tysiące dziesiątego roku produkcja. Jest to produkcja grudzień dwa tysiące dziesiąty, pierwsza rejestracja luty dwa tysiące jedenasty. Prezentowane Volvo jest w całkowicie oryginalnym lakierze. Tutaj dostrzegłem tylko, że zderzak przedni był lakierowany. Tak to cała karoseria jest w oryginalnym lakierze. Jeżeli chcesz to sobie sprawdzić, zapraszam Cię tutaj, jak już, jeżeli będziesz się wybierał, zabierz ze sobą czujnik. Jeżeli go nie masz, nie masz, nie masz go możliwości wypożyczenia, są u nas na miejscu mierniki lakieru, żebyś mógł sobie sprawdzić, że faktycznie ten lakier jest w stu procentach oryginalny. Jeżeli chodzi o prezentowany model, jest to wersja z oznaczeniem D cztery w wyposażeniu Momentum. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj biksenonowe lampy z doświetlaniem zakrętów, naprawdę w nocy bardzo fajnie, bardzo fajnie to działa, wszystko fajnie świeci. Także tutaj, jeżeli chodzi o lampy, no to tutaj najbogatsza wersja, jeżeli chodzi o lampy. Oczywiście spryskiwacze reflektorów oczywiście działają. Czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu jak najbardziej. Mamy tutaj, tutaj mamy czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, jak i tutaj mamy system City Safety, czyli przy, niż, przy niskich prędkościach jazdy w korku zapobiega to kolizji. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten samochód, cały czas był serwisowany. Ostatni serwis jest z dwa tysiące dwudziestego chyba trzeciego albo czwartego roku w książce serwisowej. Samochód, do, jak ja go kupowałem, był oczywiście nierozbity, bo jest w stu procentach oryginalny lakier. Były tylko kosmetyczne rzeczy. Oczywiście prowadząc studio detailingowe, tak jak ja to robię, samochód przeszedł jednoetapową korektę lakieru, żeby wydobyć z niego faktycznie tą czerń, żeby prezentował się nieskazitelnie.
Wnętrze zostało wyczyszczone, wyprane, jest niezniszczone, w bardzo fajnym stanie, jeżeli chodzi o wnętrze. Jeżeli chodzi o serwisy olejowe, mamy tutaj bardzo dużo plakietek na zdjęciach. Jeżeli sobie przejdziesz dalej, będziesz przeglądał, to na pewno zobaczysz, że tutaj wszystkie serwisy są zostawione, jeżeli chodzi o olej, więc cały czas było to serwisowane. To, co ja zrobiłem w samochodzie po przyjeździe tutaj na miejsce do Polski, oczywiście samochód jest zarejestrowany, jest opłacony, cały koszt rejestracji, jeżeli będziesz zmieniał tablicę, jest to chyba sto sześćdziesiąt złotych, jeżeli tablice zostają, jest to kwota sześćdziesięciu chyba siedmiu albo ośmiu złotych. Badanie techniczne jest ważne do, mar-, do września przyszłego roku, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie, jest to ubezpieczenie trzydziestodniowe. E, tutaj, jeżeli się kończy, to po prostu polisa zostaje przedłużana. Jeżeli chodzi o to. Samochód jeszcze w Niemczech, bo samochód został sprowadzony z Niemiec. Ja tym samochodem zrobiłem tysiąc kilometrów. Zawsze tak robię, że robię tysiąc kilometrów po to, żeby po prostu pojeździć, zobaczyć, czy coś wymaga naprawy. Jeżeli to wymaga czego, jakiejś naprawy, no to po prostu to naprawiam. Tutaj w samochodzie tym były tak naprawdę rzeczy kosmetyczne, takie jak wymieniałem jeden czujnik parkowania przedni, dlatego że po prostu czasami jak było wilgotno, po prostu łapał błąd i po prostu czujniki nie działały poprawnie. Wymieniłem tutaj w tym samochodzie pasek osprzętu, jak i pasek od klimatyzacji, dlatego że po prostu już był delikatnie popękany, więc chciałem po prostu, żeby tutaj nie generować kosztów nowemu, nowemu nabywcy i dlatego ten pasek został, obydwa te paski zostały, zostały wymienione. Jeżeli chodzi o dodatkowe jakieś wyposażenie w tym samochodzie, no to mamy tak, podgrzewane fotele przednie, nawigację satelitarną, dodatkowo mamy tutaj, tak jak mówiłem, czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, lusterko fotochromatyczne jak najbardziej, lędźwia ustawiane manualnie we fotelach pasażera, jak i kierowcy, podłokietnik z przodu, podłokietnik z tyłu. Mamy tutaj fajne nagłośnienie. Tutaj jeżeli chodzi o to, mamy tutaj Digital Performance, możliwość podłączenia czy to AUXa, czy to U S B, czy to odtwarzania muzyki przez Bluetooth. Mamy tutaj również zestaw głośno mówiący. Także jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, jeżeli chodzi o Volvo z tych lat, to naprawdę mamy tutaj wyższe wyposażenie niż standardowe. Standardowe to była całkowicie welurowa tapicerka bez podgrzewanych foteli. Kolumna kierownicy oczywiście ustawiana w dwóch płaszczyznach. Mamy tutaj tempomat, jak i ogranicznik prędkości. System D S T C, czyli Dynamic System Torque Control. Bardzo fajnie, jeżeli chodzi na zimę, naprawdę samochód potrafi nas sam wyciągnąć z niemałych opresji, jeżeli po prostu tracimy kontrolę podczas poślizgu. Jeżeli chodzi o więcej rzeczy, lusterka składane elektrycznie oczywiście, po zamknięciu samochodu oczywiście są dwa kluczyki, pełna książka serwisowa, wszystkie instrukcje obsługi. W Niemczech jeszcze przed sprowadzeniem zostały wymienione hamulce w tym samochodzie, są nowe, z tyłu całkowicie nowe, z przodu również są nowe hamulce. Opony z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku chyba, E, przepraszam. Opony mamy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy tutaj full D, jeżeli chodzi o letnie, letnie opony, jest to rozmiar dwieście piętnaście pięćdziesiąt R siedemnaście. Natomiast do samochodu również dołączam komplet pełnych felg stalowych z oponami również full D na felgach stalowych w rozmiarze szesnaście, jeżeli chodzi o ten samochód. Oczywiście wszystkie zaczepy, roleta, bagażnik, wszystko jest w oryginalnym stanie, nie mamy tutaj pełnego koła zapasowego, mamy tylko zestaw naprawczy, dlatego wszystko do tego samochodu oczywiście dołączam. Co z ważniejszych rzeczy? Kupujący, czyli Ty, jesteś zwolniony z opłaty Urzędu Skarbowego, wystawiam na ten samochód fakturę V A T marża. E, dlatego nie płacisz tutaj żadnego urzędu skarbowego, e, i tak dalej. Jeżeli chodzi o więcej rzeczy związanych z tym samochodem, tak jak mówię, ja zrobiłem tym samochodem ponad tysiąc kilometrów. Uważam, że samochód w tym momencie jest całkowicie gotowy do jazdy, nie wymaga nakładu finansowego. E, tutaj jeszcze w cenie wymieniamy olej, bo po, co piętnaście tysięcy był ten olej wymieniany, teraz zbliża się do piętnastu tysięcy, dlatego jeszcze, jeszcze tutaj wymienimy ten olej. Na pewno zalejemy, tutaj był wymieniany olej na pięć W trzydzieści, olej, który wlejemy do silnika, to będzie Liqui Moly pięć W trzydzieści z wymianą oczywiście wszystkich filtrów. Dlatego, żeby ten samochód był całkowicie gotowy do jazdy. Na kolejnych nagraniach, ujęciach zobaczysz, jak ten samochód się prezentuje, jak on wygląda. Uważam, że z tego rocznika, jeżeli ktoś szuka samochodu fajnego kombi, uważam, że Volvo jest bardzo fajną, bardzo fajną alternatywą, może przez wielu niedocenianą. Dwulitrowy silnik D cztery, pięciocylindrowy, generuje sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne oraz prawie czterysta niutonometrów momentu obrotowego dostępnego już od tysiąca sześciuset obrotów. Naprawdę ten samochód jeździ bardzo, bardzo fajnie. Dodatkowo już jest lepiej wyciszony niż poprzednia generacja S sześćdziesiąt. Mamy tutaj zdecydowanie inne komponenty użyte, e, dlatego faktycznie w tym samochodzie jest dużo ciszej przy wyższych prędkościach, przy sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt faktycznie w tym samochodzie jest dużo ciszej niż w poprzednich modelach. Płyta podłogowa oczywiście zaczerpnięta z Forda, e, także samochód naprawdę na, na nierównościach zachowuje się bardzo fajnie, zawieszenie fajnie wybiera, dlatego tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o to, uważam, że jest to bardzo fajna alternatywa, przez wielu niedoceniana. Jeżeli myślisz o zakupie tego samochodu, jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, mam nadzieję, że to wideo, że te wszystkie zdjęcia, które zrobiłem, niestety z uwagi na aurę, która nam dzisiaj sprzyja, mamy tutaj ulewny deszcz, więc samochód został prezentowany u mnie w firmie na miejscu, w studiu detailingowym, żebyś mógł w tych lampach zobaczyć, jak ten samochód wygląda. Zawsze oględziny samochodu u mnie na miejscu.
Są w, do, w godnych warunkach. Jeżeli potrzebujesz, mamy również możliwość sprawdzenia samochodu na podnośniku, mamy dużą wulkanizację, dlatego możesz śmiało przyjeżdżać, zabrać ze sobą mierniki, komputery. Jeżeli nie masz, pożyczymy, możesz sprawdzać po jeździe testowej komputer, błędy, jeżeli są, oczywiście e, jak najbardziej pomożemy Ci w tym, żeby zrobić tą diagnostykę. Jeżeli masz swój sprzęt, przywoź, nie ma tutaj najmniejszych problemów, nie mamy tutaj nic do ukrycia, dlatego tym samochodem robimy kilometry, dlatego tym samochodem jeżdżę, żebyś był jak najbardziej tutaj, żeby wyeliminować rzeczy, które mogą powstać w samochodzie używanym. Przebieg tego samochodu to jest dwieście dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Ja go kupiłem, to miał przejechane dwieście dwadzieścia jeden z małym haczykiem, teraz ma dwieście dwadzieścia dwa chyba czterysta pięćdziesiąt siedem kilometrów. Eee, dlatego jeżeli interesuje Cię ten samochód, masz dodatkowe jakieś pytania, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu telefon-, telefonicznego. Numer kontaktowy do mnie to sześćset osiem osiemset osiemdziesiąt jeden czterysta dwadzieścia cztery. Jeżeli chcesz wybrać się na oględziny tego samochodu, odezwij się wcześniej, e, umówimy termin, który będzie, e, wygodny dla Ciebie, abyś mógł sobie ten samochód zobaczyć, obejrzeć, zrobić jazdę testową i dokonać słusznego wyboru. Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania, tak jak mówię, dzwoń, na pewno na nie odpowiem. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Cię do, do prezentacji tego samochodu w krótkich ujęciach, gdzie jest pokazany cały samochód, jak i z zewnątrz, tak i wewnątrz. Do zobaczenia, czekam na Ciebie, a na pewno nie pożałujesz tego zakupu. Do zobaczenia.